Siemanko, witajcie, witajcie bardzo serdecznie, grzybeczki, ziomeczki, siemanko, co tam u was, jak tam leci czas, jak tam y, szkółka. Witam was w Overwatchu, odcinku czternastym, chyba piętnastym. I na mapie Overpass i kurde, no co tu mogę wam powiedzieć, nie widzicie sami jak jest. Chłopcy lata i ma spinbota. Pierwsza runda to jest jak coś i czy będzie ojsika? Tak. A pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, bo tutaj widzicie ostatnich tysięcy subskrybentów. A jeśli zostawicie suba, to w kolejnym odcinku też tutaj się pojawicie, tylko musicie mieć publiczne subskrypcje. Ale to nic. I wpadajcie na Instagrama, na grupę na Steam, na Discorda i film, w którym możecie zadać mi pytanko do Q and A. A my co zrobimy? My to pominiemy, bo to kurde... Aż szkoda czasu, tak mi się wydaje. Zaznaczę mu wszystko oprócz griefingu, bo czemu by nie? No nie? Dokładnie tak. I... Dobra. No tak, to też. No jak nie? No dobra, to powiedzmy, że nie. Może coś takiego zrobił. Nie wiem, się nie dowiemy. A my tutaj, kurde, w pierwszej minucie chyba mamy już pierwszego cheatera, więc lecimy do kolejnego demka. Puuu. Witajcie na, kurde, drugiej już cheaterku. Jesteśmy na trainie, którego już w sumie nie ma w puli map turniejowych chyba, nie? Tak mi się wydaje, że, że go nie ma. Jest jeden zero dla te antyterrorystów, a podejrzany jest w terrorystach. No i właśnie widzę, że ma W H i beka z niego. Pajac. Lol. Na pewno ma W H. Znaczy, no, może nas słyszał go, ale no nie wydaje mi się, żeby aż tak rzucał akurat granaty. I no, czy aimbota będzie miał? Nie wiem, bo na razie to było takie, po pierwsze było zbagowane, a po drugie tak tylko bardziej mu na, naszedł na celownik po prostu, więc czy aimbota ma, to na razie chyba ma. No. A to jest skrzydłowy! Skrzydłowego mamy!
Oh my God! Wow! Oh my God!
Czy mieliśmy kiedyś skrzydłowego na tym? Na Overwatchu? Chyba mieliśmy. Ale to nic, to jest skrzydłowy, ja tak się dziwię, kurde, co on zrobił już i to już koniec, ale never mind, chyba ma właśnie W H i aimbota chyba też ma. Kurde, no nie no, nie, obydwoje chyba mają. O. Dobra. Dobra, i aimbocik jest zaznaczony. E, no, zobaczymy, co teraz zrobi. Czy ugra to, czy po prostu wychyli. Ja pierdolę. Co za debil. <laughs> O matko.
Dobra, antyflesza możliwe, że też ma. Albo po prostu bierze, że mu szczeli samowi, no i <laughs> miał wyjebane. Eee, <laughs> no. I wejdźcie sobie może tu w playlistę z Overwatchami, może sobie kiedyś tam obejrzycie od pierwszego odcinka, jak jesteście ciekawi, jak to się zmieniło na przestrzeni lat. Yy, no wiecie, nie? Pierwszy odcinek był w dwa tysiące siedemnastym chyba. Drugi w dwa tysiące dziewiętnastym, a reszta to już w dwudziestym i dwudziestym pierwszym. Ale no, wiecie, nie? Progres, progres wydaje mi się, że jest tam trochę taki w sensie, że no od pierwszego na pewno z dźwiękiem na przykład i z, może z obrazem. Ha, przegrali. Chociaż kurde, nie wiadomo, czy ci drudzy też nie cheatują. No bez sensu. Ale mamy skrótowego na y, Overwatchu, więc fajna, fajna akcja. <laughs> A przy okazji napiszcie w komentarzu, że gaśnica. Gaśnica to ja będę wiedział, że jesteście grzybami, ale kozakami. Znaczy grzybkami oczywiście, a te grzyba, ale kozakami totalnymi, borowikami szlachetnymi, że wy tu oglądacie filmy całe. Nie wiecie, co jest pięć. No, no, mam nadzieję, że ktoś napisze chociaż gaśnicę. Yy, a w każdym bądź razie, kurde, na razie mu dam na pewno aimbota i W H. No i w sumie to, to tyle. W sumie spinbota to nie ma się nie kręci. Chyba że się jeszcze odpali, no ja tam nie wiem, <laughs> nie? Ale no nie, no oni też chyba są odpaleni, chyba, tak mi się wydaje. No ale nie obserwuję ich, tylko właśnie pana podejrzanego. Tym się na razie zajmijmy. O, już, no, dobra, dobra. Jakby był na otwartym poru, znaczy na otwartym poru, to by <laughs> dostał gąbkę w ryj, ale... Dobra, dobra. On wie gdzie jest, no dobra, to to... Co za chłop. No i ugrał, no nie? O dobra, teraz pistoletowa runda z spekiem, to zobaczymy, co tam pokaże. Yo, man. Look at this. Wow, coś mi się to chyba popsuło trochę. O, o, e, szybciutko bym powiedział. No i to, to oczywiście, of course, i not, kurde, interesting dowód and tu, tu też, kurde. No, więc przesyłamy werdykt i standardowo. Siema, <laughs> nie no, widzimy się w kolejnym y, demku, bo tu jak widzieliście go nie ma, więc czekajcie, poczekajcie chwilunię. Się z wami witam w, w trzecim już demku. Jesteśmy na Miragu i prawdopodobnie ma, yy, jak to się nazywa? Bunny Hopa, B H tak zwany, w skrócie.
I śmieszny strzela, ale to <laughs> never mind. Yy, a co wam się powiedzieć? Czy podobała wam się ta podróż za tego, że wam się podobała, czy tak średnio wam się podobała? W sensie wiem, że tam słychać w pewnym momencie nie było w sumie to dużej prędkości. Ja tak pierwszy raz nagrywałem, nie? I tak na, na żywca szedłem, więc no. Ale następnym razem mam nadzieję, że będzie lepiej coś wykminie. Eee, no i trzyma W H. trzy albo dwa. No nie wiem, tu kroki mógł słuchać, mógł słyszeć. No ale może aimbota ma. Go. O kurde. Dobra, ma W H i aimbota i bunnyhopa. Co wy na to? Mówicie, że tak? Podejrzany, czekajcie, to jest podejrzany i ma sto procent procent strzału w głowę. <laughs> Czy sto procent strzału w głowę. Yy, a ma siedem killi i to w kurde w drugiej, no w drugiej rundzie. <laughs> No. Więc kurde, no nie wiem, ale granat, granat był piękny, potężny, fajny, że idą na B. Dobra, nie no, ma W H i bota i... I chuj mnie to obchodzi, czy ma, czy nie. Trz. Kurwa, dos. Tres. O kurwa. Tres. <laughs> Quattro. S, s, cinco. Kurde, zabrał mu ace'a. Ośmiornica, ty penerasto, pederasto, ty kur... No, trz. Co za nonsens po prostu. Pamiętajcie o gaśnicy, żeby tam napisać w opisie, nie? Czy w komentarzu, w opisie to ja coś muszę napisać. Może jakoś was zachęcę do obejrzenia tego filmu czy coś. Nie wiem. <laughs> To są praktyki. No, to są praktyki. A to jest szkoła. O, o, chodzi o ważność jakby, nie? W takim chyba moim mniemaniu. No tak, praktyki są ważniejsze, więc byłem, byłem, chodziłem. A do szkoły to tak często, to tak chętnie to nie, ale niestety praktyki za darmo, jak już wiecie, no ale no trudno. I no ale z duba teraz hajs leci, to co ja się to przyjmował, wiecie jak jest. Nie? Ja już nie jestem jatygrzyb, ja już się zamieniam powoli w jaty ten, e, jaty kawior. Wiecie, kawior od ryby, nie? Tam wiecie o co chodzi, nie? Nie jakieś grzyby tam, grzybki, pff, jaty kawior. Albo mogę to zrobić tak. Ja ty kawiarenki, na na na. Dobra, nie, się już to kończy powoli, bo tu naprawdę, no, cały czas to samo. Cały czas tu pokazuje mi to samo. A ja wam też to pokazuję to samo, bo co mam zrobić, ale chyba pominę, aczkolwiek nie chcę mi się w sumie przybliżyć się do klawiatury, no ale <coughs> będę musiał. Albo sobie jeszcze wezmę łyka wody resetującego.
Dobra, ostatnia runda i... Dobra. <laughs> Dobra, ziom. Drz. Drz. No, o, o, idealnie, idealnie wyliczone. Wiecie, jak to się nazywa? To się nazywa tysiąc percentage, kurde, prediction. Yy, to też, bo tu będę chyba miał. No, ej, no. Do góry chcę jechać, a mi nie każe, kurde, yy, no. Yy, oczywiste, tak, tak, dobrze, zaznaczył, kurde, muszę sobie tutaj. I przesyłamy werdykt i... Czy jeszcze jedno sobie zrobimy? A, zrobimy sobie jeszcze jedno, a muszę na live zagrać strefę zagrożenia, bo mi się ranga ukryła. Dobra, to widzimy się za... O, o, już mogę pobrać, no, to jeszcze szybciej się widzimy. I mamy mapę Inferno i co tu się dzieje? siedem jeden dla antyterrorystów, a pan podejrzany w ziemię sobie patrzy i... I,
To jest dramat, kurwa. To jest dramat.
i w ogóle się pochwalę, że dziś, w dzisiejszym odcinku mieliśmy cztery różne mapy. Było Overpass, Train i to jeszcze skrzydłowy. Przed chwilą był Mirage i teraz jest Inferno. No i on sobie, nie wiem co robi, to wiecie, jak coś tak się trzęsie, tak się trzęsie. Niestety też nie mogę go porównać do jak waga, e, jak szala. Jako szala sprawiedliwości, gdzie kurde mogę przeważyć o jego losie, czy pójdzie on do piekła, czy może jednak do nieba. No ale jak wy dobrze wiecie, gdzie on pójdzie, ja też wiem, więc nie muszę tu w żaden sposób działać, ale wy działajcie tak, żebyście zostawili suba na moim kanale, bo do końca roku lecimy po sto tysięcy subów. Dzięki wam może się tu udać, moje mordeczki kochane, ale im więcej was, tym dalej w las. Pozdro. <laughs> Dobra, przewiniemy sobie go, bo tutaj nie ma już o czym dyskutować, wiem gdzie go poślemy. No i tak. <sighs> Wspomaganie celowanka oczywiste, wspomaganie pola widzenia też, no i griefing, znaczy nie, tamte inne te, te też mu dam, ale griefingu niestety nie. Także trzy na cztery dostał, a wy czy zostawiliście łapkę w górę? Mam nadzieję, że tak. No więc dzięki za dzisiaj, kurde, za obejrzenie, mam nadzieję, że tutaj trwaliście i trzymajcie się krótko, napiszcie w komentarzu, kto dotrwaliście koniecznie i trzymajcie się krótko, ziomeczki kochane, grzybeczki, jatygrzyba. Ostatnio zdjęcie na Instagram leciało. <laughs> No, więc trzymajcie się krótko, narka!